Hollow Knight Silksong w końcu będzie miał poprawne tłumaczenie, przynajmniej w języku chińskim. Team Cherry, deweloper tej gry, postanowił użyć tłumaczenia fanowskiego, by gracze Państwa Środka mieli już problem rozwiązany. Jest to według mnie bardzo dobre rozwiązanie i wszyscy deweloperzy powinni się tego uczyć, bo mamy rok 2025, a ja ciągle gram w gry, w których nie ma języka polskiego. Nie mogliby deweloperzy wszyscy wziąć fanowskie tłumaczenie albo udostępnić skrypty, które mają cały tekst swojej gry na GitHubie, by Polacy sami sobie przetłumaczyli tą grę i załadowali te pliki z powrotem. Tak, wiem, że zaraz ktoś mi w komentarzach znowu napisze, że ja nie wiem, co mówię, to może spowodować zhakowanie, ale jednak są takie gry, które na to pozwalają, więc ja bym chętnie to też zobaczył. Szczególnie, że mamy 2025 rok i dalej bardzo dużo gier nie jest tłumaczony na nasz ojczysty język.